Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam na VBA, odcinek 10. Jak uruchamiać makra mimo nałożonego hasła na arkusz? Tak, patrzę w karcie recenzja, mam chroniony ten arkusz, czyli nie mogę edytować komórek. I chciałbym, żeby moje makra mogły to robić. Tak, nacisnę sobie Alt F11, mam już przygotowane krótkie kawałki kodu. Większość osób stosuje podejście, że najpierw wyłącza ochronę, później włącza ją ponownie. To jak najbardziej działa, tak? Bo mam tutaj po prostu losową liczbę do komórki A1 przypisaną, więc jeśli zrobię sobie krok po kroku F8, F8, to najpierw wyłączam ochronę, później losuję liczbę, tu się zmienia ta liczba i później znowu włączam ochronę, kończę procedurę, tak więc znowu nie mogę edytować danych w Excel. Ale to może być kłopotliwe, bo musisz wszędzie pamiętać dołożyć ten kawałek kodu na początku, ten na końcu. Jest inne rozwiązanie, które pozwala Ci wykorzystać dodatkowy parametr funkcji Protect. Ona ma tu dużo argumentów różnych, które możesz zmieniać i mało wykorzystywany jest parametr UserInterfaceOnly, a właśnie dzięki niemu mogą się uruchamiać makra, mimo tego, że nałożysz ochronę na arkusz. Czyli ja sobie teraz uruchomię ten kawałek kodu, po prostu F8 przejdę kawałek po kawałku i zakomentuję te fragmenty kodu. Czyli teraz znowu F8, F8, patrzymy. Normalnie, jeśli tu byłaby domyślna wartość false, nie mógłbym tego zrobić. A jak teraz sobie nacisnąłem F8 parę razy, widać, że tam wartość się zmienia. Tak, zmienię tu sobie wartość argumentu na false. Uruchomię makro krok po kroku. Następnie teraz spróbuję to i pojawia się komunikat o błędu. Nie możesz uruchamiać makro. Ale wystarczy tak tu argument zmienić na true, uruchomić ponownie makro i znowu F8 jak najbardziej działa. Tak, wartości tutaj się losowe zmieniają w komórce A1. Taka prosta rzecz, wystarczy wiedzieć, żeby z tego korzystać. Ta wartość jest domyślnie ustawiona na false, więc żeby mieć pewność w danym skorzcie, w danym pliku, warto sobie ustawić workbook open, po prostu ten kawałek kodu. Czyli tak naprawdę wystarczy napisać, że ja chcę akurat chronić arkusz 1 przykładowo protect i mam po kolei password równa się, jak przykładowo hasło i następnie user interface only dwukropek równa się true. Tak żeby za każdym razem takie hasło, które sobie wybierzesz, zostało nakładane i włączamy możliwość uruchamiania makr mimo ochrony arkusza. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.